Dzień dobry.
Dzień dobry. Jest to ja, tam, ja gram na telefonie, bo nie umiem grać. Na, nie umiem grać na telefonie, ale ona mi kazała.
Mm, no, no, no. Chodź.
No tak, nie umiem, no. Jezu, gdzie ja idę? No widzisz, nawet nie wiem, gdzie iść.
Okej, już pójdziemy na dół. I zamkniemy drzwi.
Po co? No chodź.
No dobra.
Nawet ja nie wiem, jak to się chodzi tutaj. I nie mogę zabierać serka. Gdzie ty jesteś? No Hania, ja nawet nie wiem, gdzie iść.
No tu chodź!
Gdzie?
On...
O, tu jesteś. Widzisz, ja nawet nie umiem gdzie iść.
No ty tak robisz, żeby ja mógł... Ty możesz na tablecie.
Nie, ja nie wiem, gdzie iść naprawdę. To się tak kręcę. No! Mm!
No dobra, ty możesz na tablet. Jak ty nic nie wiesz?
Co, ja tak nie umiem robić.
Chodź, idziemy na dół.
Dobra, a tak na dół poszłaś?
Mhm.
Czekaj, bo muszę iść do oliwki. Wezmę serek i pójdę. No idę! Poczekasz tu na mnie?
Mhm.
Mm. O. Idę!
To ja tobie zebram. No bo będzie nudno. Mm. Przepraszam, Maja. A ja go! Będę potem iść! No idź! Idź!
Gdzie? A! Hmm. Nawet nie wiem, gdzie idę.
O matko, tam jest. Ja nie mogę wyjść.
Patrz, nawet ja nie wiem, gdzie idę.
Ona miał tam na dole na mnie poczeka.
To ty na górze już jesteś? A, on mnie goni!
Mm.
O, serek. Ile masz serków? A! Złapał mnie.
Ja mam. Nie wiem. Stare.
A ja pięć. Czekaj. Ugh. Czekaj na mnie, okej? Czekaj, bo ja... I pójdziesz tam do bramy? Albo na górę. Tam, tam gdzie jest...
Nie, ja idę na bramę.
Aha.
Nie! O, o.
Czekaj tam, ja wchodzę.
Okay.
Jestem. Przepraszam, myjemy to Fifi. Ej, ty głupi koniu!
<laughs>
No! No!
No!
Zabiła mnie.
No cześć. Kupić konik.
No.
On jest idiota.
To jest taka, to jest taka małpa jedna. <laughs>
On jest idiota.
To jest kaczka. <laughs>
On jest idiota! No co on robi?
O! No idziemy?
Nie wiem. Ja się boję. Dobra, chodzimy.
Aaa! Nie, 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 nie! Ona mnie goni. Ja idę tam na górę, bo ona mnie złapie inaczej.
<laughs>
A! Uf, nie złapała mnie. Ja tutaj czekam na ciebie, okej? Okej, Hania?
Mhm. Mm.
<laughs> On to goni.
No. Aha!
Ja tu czekam. No.
O ten głupi konik, no!
No on jest taki głupi, taka małpa.
On jest idiota też.
<laughs> To jest małpa.
Idiota.
Taka głupia małpa.
Mhm. Nie! Kurczę, ten głupi. Ja przyjdę zaraz.
Cześć.
Cześć. Mm. Pójdziemy na dół?
Po co?
No bo nie wiem, okej?
Okej, to idziemy na dół?
Mm, nie wiem.
To mów. No to schodzimy tam na dół.
No dobra.
Ale nie tam.
Nie, nie!
Dobra, ja idę z tobą.
Dlaczego ty mówisz na dół?
Nie tu na dół. Gdzie ja idę? Czekaj na mnie. Czekaj, no mówię.
No, ja nie chciałam czekać.
To poczekaj. Teraz.
Kurczę, no Maja!
No ja chcę iść z tobą.
Dobra, chodź.
Gdzie ona jest?
Nie wiem. Ja nic nie słyszę na mój telefon.
No.
No Maja, czego go nosi?
Jezu. Serek. A, ona mnie goni!
No, ty go nosisz. Nie! No Maja, czego go nosisz?
Jak noszę, co?
Ty nosisz na namię go.
Nie. Nie. Nie, nie, o co chodzi? A!
Mm.
Uff.
No Maja!
Ale ja wziąłem to.
Okej, no.
O, serek.
Mm. Mm. A ty mówisz, pójdziemy razem.
No wiem, ale musiałam uciekać. O, cześć!
Cześć.
Idę za tobą. Ja, ja już byłam w żółtym kluczu.
No ja nie, ja nie miałam. No idź na górę. Nie coś.
To tylko zapomniałam gdzie... O, serek. Gdzie ty poszłaś? Ja nie wiem, gdzie ty poszłaś. Aaa! Złapała mnie. No i dobrze. O, jednak niedobrze.
Maja, a prawie wszystko zjedliśmy.
Co?
To, to wszystko zjemy?
Hmm. No.
No to jedno dla ciebie, jedno dla, dla mnie. To ja już bieram jedno.
Okay. Ja chwilę wezmę.
Okej.
No głupi pan otwiera drzwi!
Ja sobie poczekam.
A ja nie mam jeszcze tej deski.
Ja sobie poczekam. Jak bierzesz deskę.
To. Bo to mi ją weź.
Ty masz taki śliczna spódniczka, co nie?
Mhm.
O, możemy iść.